Cześć, witam Cię po długiej przerwie. W dzisiejszym odcinku będę podejmował temat wytycznych ergonomicznych, czyli kontynuacja tego, co było ostatnio. Jeżeli nie widziałeś, zachęcam Cię, ponieważ jest to bardzo ważny wstęp w zasadzie do całej filozofii ergonomii i bez przeczytania, czy też bez przesłuchania tamtego odcinka nie będziesz miał aż takiego rozeznania w tym, co chcę Ci przekazać. Tu gdzieś będzie podlinkowany na pewno filmik. Uzupełnieniem do tego będzie nagranie o najlepszej sylwetce do gamingu. Również możesz tego gdzieś tutaj szukać albo w opisie poniżej. I w zasadzie tyle. Krótkie intro i zaczynamy. Ergonomię powinniśmy traktować jako taki skill pasywny, który z jednej strony będzie nadawał naszym tkankom dłuższy pasek wytrzymałości, a z drugiej strony będzie sprawiał, że koszt wykonywanych ruchów będzie trochę niższy. Przy czym zwróć uwagę, że nie jest to czar ochronny. Ten pasek i tak będzie się stopniowo zmniejszał, więc i tak może dojść do przeciążeń, i tak może dojść do różnego rodzaju kontuzji. Dlatego też nie jest powiedziane, że stosując się do wytycznych, na pewno będziesz cały i zdrowy. Dla mnie osobiście wyjściowymi elementami całego sprzętu jest fotel i biurko i w idealnym świecie oba te elementy powinny być ruchome, no ale zdaję sobie sprawę, że zazwyczaj tak właśnie nie jest i raczej tym elementem ruchomym jest fotel. Tragedia się dzieje, jeżeli oba one są nieruchome i wtedy no, praktycznie nie da się mówić o zachowaniu jakiejkolwiek ergonomii. Tak czy inaczej, dobrze by było, żeby między waszymi udami a spodem blatu biurka było około osiem do dziesięciu centymetrów przestrzeni, czyli w zasadzie możecie sobie swobodnie wsunąć swoją rękę właśnie między udo a blat. Wiąże się z tym konieczność nieposiadania tej podpórki pod klawiaturę, więc jeżeli jesteś osobą, która ma jeszcze takie biurko, to dobrze by było tą podpórkę sobie zdemontować, ponieważ będzie to dużo lepiej wpływało ogólnie na Twoje ciało. Ok, jeżeli by się okazało, że macie na tyle wysokie biurko, że Wasz fotel automatycznie też idzie wyżej, by zachować tą przestrzeń, a to sprawia, że Wasze nogi wiszą w powietrzu, no to warto byłoby zastosować podpórkę pod nogi.
I ta podpórka powinna być takiej wysokości, że stopy są albo płasko na niej, ewentualnie palce stóp nieco wyżej niż pięty, bo to sprawi, że mięśnie łydek nie będą aż tak przykurczane. Przy czym to ustawienie stóp nie może się odbywać kosztem ustawienia bioder. Tutaj powinno być minimum dziewięćdziesiąt stopni, czyli kolana nie mogą być wyżej właśnie linii bioder. To można trochę oszukać poprzez odchylenie oparcia fotela do tyłu. I teraz ogólnie w biodrach powinno być od dziewięćdziesięciu do nawet stu trzydziestu stopni. Odchylenie fotela powinno być od pięciu do piętnastu stopni, według niektórych źródeł nawet troszeczkę dalej. Co jeszcze do fotela? Podpórki lędźwiowe i szyjne. W mojej opinii lędźwiowe są ważniejsze, przy czym między ludźmi będzie różniła się grubość tej wypustki i fajnie, żeby osoba sprzedająca fotel mogła Wam doradzić, jaki typ grubości jest u Was akurat idealny. Dodatkowo to wszystko powinno składać się na to, że Wasze przedramiona będą swobodnie leżały na blo-, na blacie stolika w taki sposób, że obręcze nie będą ani uniesione, ani jakoś nadmiernie obniżone. I tutaj dodatkowo warto wspomnieć o łokciu. No, ja osobiście jestem zwolennikiem, żeby łokieć był poza blatem, żeby nie drażnić rowka nerwu łokciowego. Jeżeli chodzi o monitor, to pierwszą wytyczną jest jego odległość od twarzy i mamy albo czterdzieści do siedemdziesięciu pięciu centymetrów, albo jeden i pół, dwie przekątne. To wydaje się być trochę sensowniejsze, tym bardziej, że są stworzone tabele pokazujące korelację między przekątną, rozdzielczością, a właśnie odległością monitora. Przy czym może być to skomplikowane, na przykład, e, jak gracze C S G O zmieniają celowo rozdzielczość gry, żeby lepiej widzieć. Aczkolwiek myślę, że ta tabelka ułatwi takie zdrowe dostosowanie odległości. Dalej, kolejną kwestią jest wysokość monitora i tu mamy albo nasza linia wzroku znajduje się w jednej trzeciej górnej monitora, ewentualnie środek monitora jest około piętnastu do dwudziestu stopni poniżej linii wzroku. Dodatkowo sam ekran powinien być nieco odchylony do tyłu. Dalej, wszystko jest fajnie, jeżeli mamy jeden główny monitor i to na nim gramy, ale pewnie wśród z Was są na przykład streamerzy, którzy wykorzystują kilka monitorów. Największym problemem jest sytuacja, w której mamy dwa monitory, ponieważ Albo ustawiamy je pod kątem i to trochę rozwiązuje problem. Gorzej, jeżeli główny monitor mamy przed sobą, a ten dodatkowo jest mocno z boku, ponieważ będzie to wymuszało na nas częste rotowanie głowy w bok, co może powodować różnego rodzaju przeciążenia. Pewnym kompromisem jest posiadanie trzech monitorów, główny naprzeciwko, oczywiście te dodatkowe po boku, po bokach. Pytanie tylko, bo ja osobiście nie wiem, czy da się zamieniać te monitory jakby funkcją, czyli zakładam, że jeden monitor dodatkowy jest do śledzenia samego streama w sobie, drugi jest na przykład do śledzenia czatu i czy da się je zamieniać jakby rolami, no bo zakładam, że częściej spogląda się na czat, więc żeby nie było podobnej sytuacji jak przy dwóch monitorach, że ciągle jest rotacja w jedną stronę, tak to zawsze by można było to kompensować i jednego dnia patrzeć się w prawo, a drugiego dnia w lewo. Ostatnią kwestią jest filtr światła niebieskiego. Jest to bardzo ważne, coraz więcej nowych monitorów posiada tą funkcję. Okazuje się, że światło niebieskie nie dość, że będzie męczyło nam wzrok, to również wpływa na zmniejszenie ilości melatoniny, a jest to hormon snu, wypoczynku, relaksu, a sen, jak wiemy, jest szalenie ważny. Jeżeli to, co robicie aktualnie na komputerze, wymaga od Was wyłącznie używania klawiatury, no to najlepiej, żeby klawiatura była przed Waszym ciałem. Jeżeli używacie i klawiatury, i myszy, no to dobrze, żeby były one naprzeciwko Waszych obręczy barkowych. Klawiatury ze, zazwyczaj, z reguły, chyba wszystkie, mają możliwość uniesienia tego tyłu. Rozumiem, że dużo łatwiej jest wtedy sięgnąć po niektóre klawisze, ale to zazwyczaj będzie sprawiało, że ustawiamy nadgarstek w większym wyproście. To może szybciej przeciążać mięśnie prostowniki, przeciążać kanał nadgarstka, więc raczej jest to sytuacja, którą chcemy unikać. Ewentualnym kompromisem jest zakupienie podstawki wydłużającej klawiaturę, a ta będzie wspierała właśnie nadgarstek. Kolejną rzeczą jest rodzaj przełącznika, czy to mechaniczne, membranowe, hybrydowe. Starałem się znaleźć jakieś badania, które będą korelowały między przełącznikiem a obciążeniem tkanek, ale na razie te badania nie są jednoznaczne, więc tutaj tą kwestię dostosujcie do Waszych preferencji. Są też klawiatury, które są dzielone, więc jeżeli gracie w grę, która wymaga pewnego krótkiego zestawu klawiszy, a macie ciasno na biurku, to być może warto byłoby zainwestować trochę więcej w klawiaturę, kupić taką dzieloną, ponieważ często widać, że gracze ustawiają klawiaturę pod skosem, sami się wtedy rotują. Czasem wynika to ze złego nawyku, czasem właśnie z tego, że jest ciasno na biurku. Ewentualnie pomyśleć o tym trochę wcześniej i kupić biurko z głębszym blatem.
W kontekście myszy, tak jak już mówiłem przy klawiaturze, warto, żeby była ona ustawiona naprzeciwko Waszej obręczy barkowej. To nie będzie sprawiało budowania napięcia na przykład w mięśniach piersiowych, jeżeli ona będzie do wewnątrz. Dodatkowo warto pamiętać o samym ustawieniu ręki, tak żeby wyjściowo nie było tego odchylenia dołokciowego czy dopromieniowego. Możecie sobie to śledzić na zasadzie takiej, że środek Waszego przedramienia powinien przebiegać przez środek trzeciej kości śródręcza, czyli tego środkowego palca. Kolejną kwestią jest dostosowanie wielkości myszy do wielkości swojej ręki. Duże mysze mogą sprawiać, że będzie albo nadmierny wyprost w nadgarstku, albo nadmierne zgięcie. To jest kolejna sytuacja, której chcemy unikać, żeby nie przeciążać struktur nadgarstka i przedramienia. W kontekście oświetlenia najbardziej podstawową rzeczą jest ustawienie czy to biurka, czy monitora bokiem do okien, tak żeby te promienie słoneczne nie padały bezpośrednio na monitor. Dalej żarówki w pokoju. Fajnie, żeby wszystkie żarówki emitowały ten sam rodzaj światła, bo inaczej oko może szybciej się męczyć, mimo że Wy nie będziecie rejestrowali tak świadomie żadnej różnicy. Dodatkowo do pracy przy komputerze zaleca się żarówki emitujące światło zimne, czyli te żarówki, które mają tam pięć tysięcy trzysta kelwinów. Ewentualnym zamiennikiem są żarówki emitujące światło podobne do dziennego, czyli z zakresu od czterech tysięcy do pięciu tysięcy trzystu kelwinów. I warto zwrócić uwagę, żeby żarówki emitowały światło rozproszone, ponieważ cały pokój będzie w miarę równomiernie oświetlony. Ostatnią kwestią jest podświetlenie obszaru za monitorem czy też monitorami. Dobrze by było, żeby to oświetlenie raz występowało, dwa, żeby mniej więcej miało tą samą intensywność co obraz płynący z ekranu monitora. Wytyczne ergonomiczne i stosowanie się do nich to jest jedna strona medalu. Z drugiej strony musimy mieć świadomość tego, że nie uchroni nas to przed przeciążeniami czy przed kontuzjami, jeżeli zbyt będziemy eksploatować swoje ciało. Tutaj z pomocą przychodzą ćwiczenia i regularne robienie przerw. W takim idealnym świecie byłoby robienie przerw co około godzinę bądź co dwie mapy, w zależności od tego, w jaką grę gracie. I niech ta przerwa trwa około pięć do dziesięciu minut i będzie pełna najbardziej podstawowych ćwiczeń. I w zasadzie to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy materiał. Daj mi znać w komentarzu, czy Twoje stanowisko do gry możemy nazwać ergonomicznym. I przypominam o łapce w górę, jeżeli podobał Ci się materiał, o subskrypcji, o udostępnianiu i widzimy się za tydzień. Siema!